Witamy w kolejnym materiale na naszym kanale. Dzisiaj chcemy zaprezentować Państwu maszynę do prac zielonkowych, a dokładnie model G F pięćset dwa.
Yeah, yeah. None of my cash can fold, none of my cars are gold. Digital dash on hold. None of my cash can fold, none of my cars are gold.
Omawiany model posiada szerokość pięć metrów oraz cztery karuzele. Każda z nich wyposażona jest w sześć ramion z zębami.
Digital, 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 digital. Stepping like Marty McFly, stepping, I feel like the guy.
Model G F pięćset dwa należy do segmentu małych przegrabiarek. Zaletami, y, tych przegrabiarek jest duży kąt natarcia, co zapewnia zbieranie całego pokosu.
You know I win if you win, you know you win if I win. I swipe that cash, don't fold. I swipe my bank on gold. Don't think that I've been dumb.
Opracowana przez firmę Kuhn koncepcja napędu pozwala na napędzanie bardzo dużej liczby karuzel i składanie ich w kompaktowe rozmiary. DigiDrive jest wykonany z utwardzanej stali nawęglanej i nie wymaga konserwacji. Każde koło można w łatwy sposób bez użycia narzędzi ustawić w pozycji skośnej, co pozwala dokładnie przetrząsać pokos na granicy pola bez straty i niszczenia cennej paszy. Każde koło można w łatwy sposób i bez użycia narzędzi ustawić w pozycji skośnej, co pozwala dokładnie przetrząsać pokos na granicy pola bez strat i niszczenia cennej paszy.
Up and down, but I get up. The numbers crunching, no sit-ups. I grew up and got dripped up. Purple label, my get up. That's one on one, not a one and done. Month to month.
Poprzez zawór hydrauliczny w naszym ciągniku możemy podnieść naszą przetrząsarkę do pozycji transportu, a ona automatycznie ustawi się w centralnej pozycji za ciągnikiem i zostanie zablokowana, co zapewnia szybki i bezpieczny transport. Dzięki ruchomej głowicy karuzele podczas pracy idealnie podążają za ciągnikiem. Zaleta ta zapewnia kopiowanie nierówności terenu i ochronę darni.
None of my cash can fold, none of my cars are gold. Digital dash on gold, cash digital, digital, digital. The dash is digital, go, go, go. Digital, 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 digital. The cash is digital, digital, the dash.
Ten model jest dostępny u nas w sprzedaży od ręki. Jeżeli są Państwo nim zainteresowani, zapraszamy do kontaktu z naszymi handlowcami. Na dzisiaj kończymy i zapraszamy na kolejne materiały. Prosimy o zostawienie łapki w górę i subskrypcji. Do zobaczenia w kolejnym materiale.